Dzień dobry. Przed nami wiele ciekawych kulturalnych wydarzeń przygotowanych przez CK105. Nazywam się Sylwia Burda i zapraszam na szczegóły najważniejszych z nich. Niebawem wiosna, a wraz z nią siódma edycja Dziecięcego Festiwalu Sztuki Filmowej Filmoniada. Jak zwykle najpierw spotykamy się przed ratuszem i stamtąd ruszymy w barwnym korowodzie do Centrum Kultury. Przygotowujemy moc atrakcji, seanse, warsztaty plastyczne oraz wystawę Retro Games. Gwoździem programu tego dwudniowego wydarzenia będzie koncert Cezika z edukacyjno-rozrywkowym projektem Nutkosfera oraz spektakl Klaunadzińscy Teatru Sztuka Ciała. Zachęcamy do udziału w rodzinnym konkursie plastycznym zapowiadającym Filmoniadę. Należy wykonać pracę dowolną płaską techniką przedstawiającą ulubioną bajkę rodziców. Wszystkie zgłoszone dzieła będzie można podziwiać w holu CK105 podczas festiwalu. Na zwycięzców czekają karnety na filmy oraz nagrody rzeczowe. Kinokryterium organizuje też przedfestiwalowy seans Pamiętniki Tatusia Muminka. Zaplanowano również grę miejską śladami starych kin. Szykują się wyzwania, zadania i zabawa dla całych rodzin. Amerykański gitarzysta jazzowy Mike Stern wystąpi w sali widowiskowej w ramach Prehanzy, cyklu zwiastującego jesienny Hanza Jazz Festival. Artysta prezentuje styl fusion, czyli jazz z elementami muzyki rockowej. W jego zespole na perkusji gra Polak Adam Golicki, zdobywca pierwszego miejsca na ogólnopolskim konkursie perkusyjnym we Wrocławiu. Dla miłośników obcowania ze sztuką mamy dwie propozycje. Na wystawę Raz, dwa, trzy obraz Dariusza Przewieźlikowskiego składa się ceramika, rzeźba i malarstwo. To przekrój z uzupełniających się cykli: dialog obiektów, rytuał oceanu oraz dom. Wkrótce podziwiać będzie można też akty wykonane przez 20 artystów z Polski i Czech. Wystawa Venus Photo to zbiór z międzynarodowego spotkania fotograficznego Łyse Plenery, które odbyło się w czerwcu zeszłego roku na Zamku Gorzanów. Dobry film to świetny pomysł dla spędzających ferie w mieście. Kino Kryterium wyświetlać będzie komedię familijną King, mój przyjaciel lew. Poznamy historię nastolatków, którzy znajdują małe lwiątko i postanawiają pomóc mu wrócić do domu.
To wszystko w tym wydaniu Studia 105. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za miesiąc.